Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, tym razem będę Wam opowiadał o futbolu, a bohaterem tego odcinka będzie Krzysztof Piątek. Można powiedzieć, że były gracz Milanu powoli już jest w tej formie, którą prezentował w Genui. Pamiętamy, jak w barwach tego klubu z Serie A, gdy pierwszy raz wyjechał do zagranicznej ligi, czego by nie dotknął, no to zdobywał bramki, był takim golladorem i jako młody, utalentowany transfer zapracował na transfer do Milanu, co z perspektywy czasu było błędem, że jednak opuścił ten klub z Mediolanu i nie chciał być rezerwowym Ibry. Zresztą sam w kilku wywiadach to przyznał, że był to błąd tamten transfer do Herthy Berlin. Ale teraz w wieku dwudziestu dziewięciu lat, a już niedługo będzie miał trzydzieści, bo to jest rocznik dziewięć pięć, były gracz Cracovii, znów jest w takiej podobnej formie żremu, zdobywa gol za golem. No i dzisiaj w ten sobotni wieczór byliśmy świadkami niesamowitego wyczynu. Basaksehir wygrał spotkanie cztery zero z trzecią drużyną Ligi Tureckiej, a Piątek zdobył trzy gole, zanotował hat-tricka. Ogólnie w tym sezonie, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, rozegrał trzydzieści trzy spotkania, zdobył dwadzieścia osiem goli w samej lidze tureckiej. Szkoda, że nie mamy transmisji w polskiej telewizji. Były gracz Cracovii zdobył osiemnaście bramek i za jego plecami są Osimhen, Dzeko, Immobile, czyli powiedzmy sobie szczerze, fenomenalni gracze. Również warto tutaj podkreślić, że Piątek w Basaksehir znalazł takie swoje miejsce, gdzie się odrodził i stał się legendą tego klubu. Pisze fajną historię, bo biorąc pod uwagę klasyfikację strzelców najlepszych w historii tego klubu z Stambułu, no to w sześćdziesięciu dziewięciu spotkaniach zdobyć czterdzieści pięć goli, no to jest niesamowity wynik. Wyobraźcie sobie, że Brazylijczyk Doka To też tyle goli strzelił, ale potrzebował sto dziewięćdziesiąt jeden spotkań. Pierwsze miejsce no jest poza zasięgiem Piątka, no bo Bośniak Vici zdobył sto dziesięć w trzystu dziewięćdziesięciu ośmiu spotkaniach. No raczej, no tak mi się wydaje, Polak nie będzie dziesięciu kolejnych sezonów do czterdziestki grał w lidze tureckiej. Jest to wątpliwe. Jeszcze na pewno trochę tych goli strzeli pewnie samodzielnie, będzie na tej drugiej pozycji. Nie zdziwiłbym się, gdyby po zakończeniu tego sezonu któryś z tych wielkich klubów, Galatasaray, Fenerbahce, Beşiktaş, nim się zainteresował i by go kupili, a może to będzie jakby kolejna, ostatnia próba podboju którejś z tych topowych lig. Może powrót do Włoch. No jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. W ostatnim czasie oglądałem taki program o lidze tureckiej, gdzie ekspert wypowiadał się o tej lidze i na razie Piątek na ten moment, gdy nagrywam materiał, zostaje w Basaksehir. To jest fajne, że właśnie reprezentant Polski obok Roberta Lewandowskiego prezentuje taką wysoką formę. Również już Świderski zadebiutował w barwach Panathinaikosu i, Koniczyn, i Koniczynki, Koniczynki zwyciężyły, a Świder zanotował asystę. No, takie występy Polaków w sobotnie wieczory lubimy. No i właśnie, jak tak Piątek dalej utrzyma tą niesamowitą formę, no to selekcjoner polskiej reprezentacji no, będzie jakby miał ból głowy, żeby zagospodarować tych dwóch zawodników. No bo powiedzmy sobie szczerze, posadzenie Piątka na ławce, gra tylko lewym, to byłoby marnotrawienie takiego potencjału. Z drugiej strony pamiętamy, że Piątek i Robert Lewandowski rzadko grali ze sobą, nawet nieraz się mówiło, że są o podobnym stylu, że nie do końca ze sobą współpracują. Pamiętamy, Brzęczek potrafił to fajnie zorganizować, Lewy grał pierwszy, Piątek wchodził i jak ten gollador zdobywał bramki. Może Michał Probierz zrobi tak podobnie, ale jestem tutaj zdania, żeby, żeby, żeby tak jak to robił Paulo Sousa. Pamiętamy, że Portugalczyk potrafił wykorzystać ten potencjał ofensywny naszej kadry. Defensywa zawodziła, ale wtedy pamiętamy, miał Lewandowskiego, Milika, Piątka, objawił się Świderski, którego jakby namaścił go, czy Buksa, no ci piłkarze u niego debiutowali, więc jakby korzystał z tych ofensywnych zawodników. Nieraz graliśmy tak ultra ofensywnie. Michał Probierz aż tak ofensywny nie jest, korzysta z tych piłkarzy, a pamiętamy o tym, że właśnie były gracz Milanu jest takim zawodnikiem, który no w tej kadrze nie zawodzi. Tych kilkanaście bramek zdobył w, trzy, w ponad tych trzydziestu kilku spotkaniach, więc, więc, więc jest nawet najlepszym takim jokerem, strzelcem w historii polskiej reprezentacji, jeżeli chodzi o wchodzenie z ławki, meldowanie się na boisku i zdobywa gole. Także ma taką cechę, że on się nie obraża, gdy siedzi na ławce, jakby nie pokazuje tej dezaprobaty, nie robi żadnych fochów, wchodzi na boisko podrażniony i zdobywa bramki. Takich piłkarzy trenerzy lubią, moi drodzy. Gdy dzisiaj właśnie dowiedziałem się o tym, że Piątek zdobył hat-tricka i oglądałem te jego, jego bramki, no to byłem u, uradowany. W ostatnim czasie wielu piłkarzy, którzy mieli problemy w swoich drużynach, zmieniali kluby albo jeszcze w tej ostatniej chwili okienka transferowego zmienią. Piątek jakby był i jest takim piłkarzem, który odnalazł się w Basaksehir. Można powiedzieć, że mniej więcej rok temu tam się nowo narodził, zdobywa gol za golem i pomimo tego, że właśnie ten klub, który jest na szóstej pozycji w lidze tureckiej, jakby ustalił cenę dziesięć milionów euro, to na razie na ten moment były gracz Cracovii nigdzie się nie rusza. I to jest dobre rozwiązanie, no bo zbliżają się eliminacje Mistrzostw Świata. Warto w barwach Basaksehir zdobyć kolejną, znaczy zdobyć koronę króla strzelców, no być najlepszym golladorem Ligi Tureckiej i zostawić w pokonanym polu Osimhena, Dzeko czy także Immobile, no to jest coś niesamowitego. No pamiętamy, jak ten gracz w lidze włoskiej, reprezentant Italii, zdobywał gol za golem, był, był królem strzelców. Pamiętamy, jak Osimhen w barwach Napoli no, kręcił w Serie A tymi, tymi obrońcami i też zdobywał piękne gole, czy jego pojedynki z piłkarzami Legii Warszawa. No i Dzeko, legenda bośniackiej piłki, zawodnik, który no, grał fenomenalnie w Romie i ci piłkarze wszyscy razem kosztowali więcej od Piątka, a reprezentant Polski po nieudanej przygodzie w Hercie Berlin przybył do Turcji jako może taki gracz z historią w Milanie, gdzie, gdzie był goladorem, wszyscy Byli zachwyceni jego tą, tą postawą, ale na pewno no, nie miał takiej renomy jak Dzeko, Immobile, jako taki piłkarz z cienia potrafił wejść na ten sam szczyt. osiemnaście goli, kilka bramek przewagi, bo Banza ma trzynaście. To powiedzmy sobie szczerze, pięć goli przewagi nad takim zawodnikiem i jeszcze więcej nad Immobile i Osimhenem i Dzeko, no to jest dla mnie coś niesamowitego. Chciałbym, żeby właśnie Piątek utrzymał taką formę, tym bardziej, że ostatnio lewy początek roku ma trochę gorszy, co prawda zdobywa bramki napastnik F C Barcelony, ale już nie z taką intensywnością, jaką miał, gdy Flick pojawił się, wszyscy byli zachwyceni. Teraz ostatnio tak skromnie lewy zdobywa bramki, goni go między innymi Mbappé, no ale pamiętajmy o tym, dla F C Barcelony to marzec będzie właśnie ten najważniejszy i pewnie, pewnie niemiecki trener, szkoleniowiec F C Barcelony wie, co robi i wcale bym się nie zdziwił, jak Lewy w marcu, kiedy będą eliminacje do Mistrzostw Świata i również te decydujące spotkania w Champions League wtedy odpali. Oby właśnie Lewy i Piątek utrzymali formę. No i Michał Probierz miał ból głowy. No takie soboty to ja lubię. Jestem ciekaw, co ogólnie wy sądzicie o tej postawie Piątka. Czy według was były gracz Milanu powinien zostać w lidze tureckiej? No bo skoro znalazł te miejsce, ma trzydzieści lat, wiadomo, że Basaksehir będzie chciał zmonetyzować jakby tą transakcję. Okej, ale fajnie by było, gdyby zrobił taki krok w tej lidze tureckiej, przeniósł się właśnie do Fenerbahce bądź Beşiktaşu i tam potwierdził tą swoją dyspozycję. No bo, no bo ym, powrót do Ligi Włoskiej pewnie jest kuszący, no ale również taki ryzykowny. Pamiętamy, w Genui było fenomenalnie, w Milanie zdobywał bramki, przestraszył się tej rywalizacji z Zlatanem, co było błędem. Do dzisiaj żałuję. W Fiorentinie i Salernitanie, w tych włoskich klubach na wypożyczeniu zdobywał bramki, ale nie aż z taką intensywnością. To nie było to, co pamiętamy w Genui czy w tej początkowej fazie w Milanie. W Hercie Berlin było kiepsko, ale wiadomo, to fatalny jest klub, więc, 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 więc może właśnie ta ziemia turecka to jest taka właśnie ym, ziemia obiecana dla Piątka, gdzie on tam po prostu powinien zostać i tam grać jeszcze z, z pięć lat, choć, choć jeżeli będzie taką formę utrzymywał, jak to robi, to jest mało prawdopodobne, ale pamiętamy Mario Jardel, pamiętacie tego legendarnego brazylijskiego napastnika, który był również gwiazdorem Porto. On w Galatasaray zachwycał, zdobywał bramki w barwach tego klubu. Więc, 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 więc też można jakby później w tej lidze tureckiej, w wielkim klubie robić wielkie rzeczy. Czekam na Wasze komentarze. Jeśli podobał się Wam mój materiał, dajcie łapkę do góry. Zachęcam Was do komentowania i także pamiętajcie o udostępnianiu moich materiałów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.